Ciemo, Siemo, siemo ty porze, każdy by być może jakby nie było jest bardzo miło. Nie, normalnie walimy to co mamy, nie tak normalnie. Na lewo to nie zgrzeba, jakby nie było jest bardzo miło. Wolnie, bo to jest jedna Jarynkowa, paję pija od nowa. Dwa łyki były dla fila z stylistyki. Lepijemy pod BWA, bo to jest artykuł 202, nie? Ej, spoko, ludzik, bloni. Patrzę za pana, to normalnie sobie ja jak mi. Mówiłam, mieszka Miki, że z Jokoczyki normalnie. Kiedyś był zakuty normalnie w kajdanie, ale normalnie dowiedział się od mamy, że go rozkolić, a ty byli mili, że go normalnie wypuścili. <śmiech> <śmiech> Jakby nie było, będzie by bardzo miło. Dobra, co tam jeszcze pojesz? Ja nie wiem, w razie klimacie, Ty tej coś powiedzieć może, nie? Tak Zatem panie pani pochodzimy metadzie. dwa tygodnie, a potem panie opuszczę i się normalnie wezmę w kościele. <laughs> jak się normalnie <laughs> zamienisz w aniele. <laughs> Dobra, pan teraz witamy w Czekazie. Witamy w przekazie, chłopaki nie róbcie draki, pójście to normalnie na internet, pająk Spiderman normalnie dalej rozrabia. Jakby nie było, będzie bardzo miło, ktoś zostanie w zęby, to niech go nie boli, bo jest nowy solid.